Witam na najgrubszym kanale w Polsce, jestem z Zuzią Zosią. Nieważne jak ma na imię, to nie jest ważne. Ważne, że jest grubo na naszym kanale i co będziemy robić, Dżugan? Ty mi powiedz.
Jesz oscypkę.
Będziemy na tym odcinku jeść oscypki. Ale pa, jaki fajny cień na mnie w ogóle pada.
Jeb oscypka.
Nie?
Zajebisty.
Nie no, tak serio?
Ale jest...
Idziemy na snowboard. Co? Trzy. Dzisiaj.
No się ślini.
A co?
Okej.
Przerywaj tą scenę, idziemy.
Tak serio idziemy na snowboard? Na sno...
Patrzcie, patrzcie to!
Idziesz na snowboard czy na narty?
Nie, snowboard chyba wezmę. O, ale...
Au! Zaraz kask założy, to sobie będziesz mógł walić, ty. E, nie, dobra, weź, weź. E, idziemy na snowboard, nie umiemy jeździć i w sumie nie wiem jak to nagram, ale spróbuję.
Ja chyba nie biorę kasku, bo...
Chyba że damy komuś i z dołu będzie nagrywał końcówki po prostu.
Na wózku podobno też nie umiałeś jeździć.
Z Zosia nie jeździ.
No nie umiem. Zosia nie jeździ.
Jest zimno w...
Nie mów
Nie, ja nie jeżdżę.
Nie wolno przeklinać, bo potem
przeklinaj, nie mów.
I, i...
trzeba dużo pi, pi, pi robić.
Okej, dobra, nie będę.
Nie przeklinaj, no. Ale nagrasz nas trochę?
Adam, gdzie kupiłeś kurwa to?
Ja nie umiem nagrywać.
No dobra, to nagrasz. Co ty jesz?
Oscypki. Jak będziecie w górach, musicie spróbować oscypki.
Dostałeś za darmo?
Dostałem, ogólnie miało być w porcji trzy, nie?
No.
A dostałem chyba z siedem.
Ale faza.
Dobrze, co?
A ty umiesz jeździć? Bo my tak średnio.
Też tak średnio, ale... Ale będę udawał, że umiem, nie?
A, no dobrze, warto udawać.
To tego nie wrzucaj, tego nie wrzucaj tylko, dobra?
Będziemy robić profesjonalistów.
Dobra.
Będziemy profesjonalistami.
Tak to skleimy, że będzie pro, nie?
Montażysta, wytnij to, wytnij to. Dobra, no tak trzeba zrobić, tak trzeba.
Damy muzyczkę i takie czarne paski i będzie pro.
Trzeba pokazywać ludziom, że się dobrze jeździ, a nie niedobrze.
No, tak. Co tu się dzieje? Weź odsłoń. Ale to kulki jakieś tam wsadzili, żeby wszyscy tutaj kupowali, nie? Ale zachęta dobra.
Ja cztery cztery.
Jeździł w takich butach po kimś? Z, grzy z grzybem?
czterdzieści cztery, który?
Ja bym nie jeździł chyba.
Ja normalnie.
czterdzieści cztery, który no?
No ja chciałem cztery cztery, co to jest?
No właśnie.
<laughs> No dobra, dzięki.
Czemu wy tu się mylicie?
Dobra,
Pana numer?
ja się zabiję.
Pan przymierza.
Ale będzie fajnie.
Dobrze.
Bęk.
Czemu dziewczyna ci pomaga buta zapinać?
Hop.
No bo...
To jest rozpięte, więc jeżeli chcesz go poluzować, to tu.
Ale to chłopaki raczej zapinają dziewczyny, a nie odwrotnie.
A jeżeli chcesz
Nagrywaj na ten
Ale co...
zapiąć, to
kanał.
No nagrywam.
wciskasz i, prze- i kręcisz.
A to ci wcis...
Pan, pan tu nie wierzy, że się nie połamiemy.
Siemano.
<laughs> A pozdrawia pan sklep?
<laughs> Pozdrawiamy YouTube'a.
Jaki to sklep?
E, wypożyczalnia u Kuby, zapraszamy.
W Karpaczu, tak?
Ogarniemy w moment.
O jak, wszystko ogarniają, nawet buty zakładają Dżuganowi.
<laughs> Co, co kupujesz?
Chyba taką kominiarkę sobie kupię.
O, to jest dobre, to jest fajne, jest przyjemne na usta strasznie.
Wiem. No. A takie coś ile kosztuje?
Hubercie, a ty bierzesz sobie?
Co?
Takie coś ile kosztuje?
Hubercik? Trener, ale ty, ty wyglądasz strasznie przerażonego, ja widzę po twojej minie.
No niestety, widzisz. Nie wiem, czy przeżyję w ogóle, nie?
Często... Przeżyjemy dzisiaj rano. Jeszcze jakieś, wiesz...
Musisz mi pomóc założyć, bo ja jeszcze nie wiem jak, nie?
Dobra, damy radę, ale to na stoku dopiero będziemy nakładać.
No tak, tak.
Będzie gitara, chłopie, zobacz, jaka zajaweczka!
<laughs> Na dupie pojeżdżę może lepiej.
No, dup. O, chłopie, kolana będą boleć trochę. Mnie zawsze kolana bolą, ale damy radę. Ale masz fajne buty, dawaj, zbijemy buta.
Damy.
Jeszcze drugi. Ech. To trze trzeba szukać z lodu. A.
Widzisz jaką mam fajną?
Widzę, widzę, widzę. Bardzo.
Będę miał z twarzą jakieś typiarki.
O, <laughs> będziesz się patrzał.
Będę miał widoki, jak będę jechał.
Chylińska.
Chylińska, o Chylińska!
Tak, serio? No ja, stary, pa.
No serio, no, no wiesz, jak to da.
A daj jej buzi.
Daj buzi.
<laughs> Ty, ale ty tak zawodowiec wyglądasz teraz, ten ortalion, ta deseczka i Chylińska tutaj.
A jak? Od razu plus dziesięć do zjazdu, nie?
Plus dziesięć.
A jak?
Jeszcze kask, a gogli ty nie masz, ale ja mam.
Ja nie potrzebuję gogli, bo gogle są w internecie. Właśnie.
Pa, ja mam gogle. O, no mam. Kask rowerowy elegancko, gogle z prędkości. Boisz się jaszczura?
Co tam to? Nie, stary, z Jaszczurem to ja wyjdę na Fame M M A w marcu.
Dobra, a ty się boisz o jaszczura?
Czy się boję o niego?
Tak.
Bardzo. Bardzo.
Ja się nie boję o niego, ja mam go w dupie tak naprawdę, wiecie o tym?
Mordo, powiem ci. Yy, dał mi wyzwanie, byłeś przy tym, nagrywałeś to.
Bardzo.
Jak dał mi wyzwanie, Boże to potwierdził, więc Jaszczur, wyzywam cię jeszcze raz na twoim filmie do Fame M M A. Yy, no, skończysz w pierwszej rundzie, znokautowany. Powiedziałem, że nie zobaczył Fame M M A, ale to jest jedyny warunek. Jaszczur, <laughs> wyzywam cię.
No i dobra.
Jaszczur, Jaszczur, będę trzymała za ciebie kciuki, mówię ci.
Ona jest okropna.
Be będzie bity, jo! Jesteś naprawdę...
Teraz ja mam się tobą zaopiekować.
Jesteś takim kaleką naprawdę? Że sam nie potrafisz założyć nawet usztywniaczy?
Tak. A ty buty sam założyłeś?
Ale to są usztywniacze na ręce, a buty to jest inna bajka.
Ale one są rozwalone i się samemu się nie da.
Bo ty byś się wstydził w ogóle.
Czaisz.
Boisz się?
Czemu?
Nie wiem.
Nie no, co ty. Ja się doczekać nie mogę.
No i dobra, ale ty w sobie ty jesteś wariat, to ty wszystko zrobisz. Możesz ze wszystkim jeździć. Teraz mogłeś powiedzieć, żebyś dał taki komin na nos, żebyś nie musiał maski mieć.
Nie, ja wydaje mi się, że w ogóle to ściągnę e, i nie będę tego używał.
A, no to bardzo dobry pomysł. Dobrze, dobrze. Działać będzie. A Jaszczur, Jaszczur mogę...
A się nie odrzuca.
Jaszczur się z ciebie w ogóle śmieje.
Ta czemu?
Mówi, że będziesz jeździł jak kaleka.
On jest przygłupem, wiesz o tym.
No ja wiem o tym.
Jego kanał upadnie beze mnie i bez ciebie.
No wiem, gdyby nie ja, to nic by tu nie było.
No dlatego on cały czas mówi, nie? Że, że ty w ogóle nie masz pomysłów, że to on musi wymyślić.
Ta, do dupy, taki szef.
Nie?
Ja nie, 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 nie. Idziemy go bić?
Nie, możesz przyjść do mnie na kanał, nie?
No dobra.
Przecież po co, po co ci taki pachoł?
<laughs> Dobrze, elegancko.
Czemu masz narty, nie snowboard?
Bo ja nie umiem ani na tym, ani na tym, ale usłyszałam, że to jest łatwiejsze.
Ale tak to masz jedno, a tak masz dwa. To chyba trudniej dwa opanować niż jedno.
No właśnie słyszałam, że łatwiej to opanować.
Myślisz? No nie wiem, zobaczymy.
No ja się boję.
Ja też się boję, trochę się cykam.
Ty gówna się się boisz.
No dobra, nie boję się, ale Karzeł się na pewno boi.
A jakie mam szybkie okulary.
Ale szybkie z Hot Wheelsów.
No.
Ale faza, to będziesz zasuwał ostro.
Ta, musimy tu założyć, zakładajcie, no.
To weź mi załóż, bo ja nie umiem.
Ja...
Ja nie umiem.
Przednią nogę wsadajcie. Się odpychać, to... Poczekaj, jedną pojedziemy wszyscy.
Przykładaj nogę, przykładaj nogę.
Co zrobiłeś?
Dobra, I nałóż deskę na to, no.
Chłopaki chyba.
Wyżej.
O, ale będzie jeżdżone.
Nagrywaj, weź to miej na szyi, jak ci spadnie.
Ale Ameryczka!
Ja? Ja na rękę to zawijam.
No na szyi miej.
Ameryczka!
O jeny.
Lecę sobie.
Nagrywasz?
Nagrywam cały czas, ale tu ja na...
Ale to będzie...
Ale człowieku, ja się tak cykam, jak my zjedziemy z tą kamerą. W sensie wjechać to kit, ale zjechać z kamerą całą, to będzie misja jak nie wiem.
Ja się bardziej boję trenera, bo chyba nie jeździ nigdy.
O kurde, no.
Ale tutaj triczki będą robione, takie triczki!
Ale w ogóle jest mało śniegu strasznie.
Już się napaliłem, najarałem na.
Ale nie ma hopek, gdzie ja mam salto walić?
Ale będzie...
Ja chciałem salto walić. Od razu.
Stary, to jest dla odważnych, to jest dla odważnych.
Ja wiem, że nie umiem jeździć, ale chciałem.
A co, chciałeś jakieś rampy zobaczyć?
Nie, będą...
Tak. Chciałem triki, no co to za faza zjechać?
No zaraz zrobimy jakąś rampę.
Ale za pierwszy razem zjeżdżamy jak pipy, dobra?
Jak coś, to mi pomożecie.
Dobra, ale pierwszy...
Żeby kamery nie rozwalić, potem damy komuś...
Ja, ja ci mniej więcej powiem, jak to się robi.
Damy komuś kamerę na dole, żeby ktoś z dołu nagrał, bo tak to trochę lipa będzie. No, no.
No da, ta. Puszek.
Trzeba!
Trzeba!
Trzeba! Trzeba!
Huhu! Ej, pomachaj! Ha, pomachaj ty!
Pomachaj tam na dole!
Tutaj! No pomachaj!
Pomachaj!
Nie, nie, nie chcą.
Ale wiecie co, ci ludzie to są jednak... Ta, tacy załoś, żałośni są jednak.
Ale ten śnieg jakiś taki brzydki w ogóle.
No jak tak można robić?
Nie machać na mnie?
Nie machać, nie odmachiwać nam, no to co to w ogóle ma być?
Najgorzej chyba zejść, nie? Czy łatwiej?
No, ja się będę śmiał, jak się powywalacie.
Jak oni tak mogą?
Ja, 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 ja jego się boję, najbardziej się wywali.
<laughs>
O, to będzie wyzwanie jakie.
A ty się nie wywalisz?
Ja nie, no ja... ja...
O!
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 Zepsuło się, ale buja! O! Ale przeciążenie, poczułeś to?
No,
No!
Jo!
o kur...
Tak nas dygło na tej lince! Masakra! W ogóle patrz, oni mają krzywo ten wagonik, on nie spadnie? Widzisz to?
Ale jest przeciążenie, no widzę, że przybliżej.
Jo, nie mogę, ale dziwnie. Boję się trochę. A to zepsuło się, czy co?
To jest taka jakaś przerwa, czy o co chodzi?
Nie, może ktoś się...
O, jedziemy, pa!
A, dobra,
Ktoś się wywalił na dole pewnie.
A może ktoś się wywalił i zatrzymali.
lecimy dalej!
Au!
Ameryczka!
Au!
Nie zwal tej kamery w ten rów.
Trener, powiedz coś. Jak się czujesz?
Jak coś, to zamówcie za mnie mszę jakąś, dobrze?
<laughs>
Przeł proboszcza, tak?
Tak.
No co, ty niczego się nie boimy, to dla odważnych.
No to dobrze. Ale dojeżdżamy już do końca ogólnie, to więc...
A to takie krótkie?
Oj.
W sumie krótka ta górka.
No. No bo nie ma większej, to jest jedna tutaj górka otwarta.
Moim zdaniem powinniśmy mieć prywatnego nauczyciela, który nam opowie i powie, co mamy robić.
Ale babka się z nas śmiała, ta trenerka, że już nie umiem wejść nawet, więc... <laughs> Mówiła, że jaja jak berety z nas.
Nie, będą, będą jaja, zobaczycie. No, będzie śmiesznie.
<laughs>
Jaszczur, co ty odwalasz?
Nakładam rękawiczki, bo się boję, że się wywalę zaraz.
A i tak się wywalisz, połamiesz sobie kręgosłup.
Już się wywaliłem, jak zapinałem tą deskę. Trochę się cykam, no nie wiem, zobaczymy jak nam pójdzie.
Będziesz miał zakaz, zakaz wejścia na stok jak ja, dożywotni.
Zobacz na Karła, on już triki nawala, stary.
No ja skaczę sobie dookoła.
Synek! Synek, idź do tatusia. <laughs> Ty, Jaszczur, wiesz, co się tu odwaliło?
To.
Karzeł wjechał z Adamem i ten gościu z budki tutaj krzyczy: pilnuj synka, co ty robisz? <laughs> Mam to nagrane, stary. Będzie... Jeśli chcecie zobaczyć scenę, co gościu mówi do Karła, że pilnował synka, to wbijcie na mój kanał Push Barber, świeżo otworzony kanał. Yy, tutaj jest nazwa Push Barber, polecam. Jaszczur, polecasz mój kanał na YouTubie?
Polecam bardzo serdecznie, bo mnie nagrywasz.
Co?
Trener!
Zapięcie z tyłu buta.
Wiem, wiem.
To się z przodu zapina.
O, muszę, ale muszę odpiąć to.
<laughs>
Tak nie pojedziesz, stary, co on odwala?
To jest w ogóle <laughs> niewiarygodne, co tu się dzieje.
Co za świr. To już w ogóle jest za grubo.
X D, kurde.
Ale ciężko strasznie się to wszystko w ogóle nakłada, nie masz w ogóle władzy w rękach w tym.
Co ty gadasz w ogóle?
Patologia. No nie wiem, zobaczymy jak to pójdzie. Stary, jak ja mam wstać w ogóle?
Nie wiem, stary, daj się może pomoże, to dam ci rękę.
Czekaj, tak trzeba chyba. Bo jak inaczej wstanie?
<laughs> Ale wstałeś!
Czekaj.
Adam już się wywalił.
Ty, ale jak stoisz, to jest stabilnie jakoś tak. Nie wiem, pa, ja od razu triki walę, patrz, pierwszy raz na desce.
Co ty gadasz? <laughs> Dawaj zjeżdżaj, nie przedłużaj, stary.
Ja, ale, ale nie jedzie. Ej, no stabilnie na razie, ty.
<clears throat>
Chyba jak się rozpędzi, to dopiero jest niebezpiecznie. No nie wiem.
Dawaj, jedź, nie dalej.
Widzimy się na dole, jak będę, to znaczy, że żyję. Także pa.
Pa, pa.
Jaszczur.
Co tam, młody? Ja już jestem dobry w to, stary.
Ja też, to sobie proste, to co?
Ten będzie pierwszy raz jechał.
No. Nie no.
Pierwszy raz kamerzysty tytuł. Nie?
Kamerzysta pierwsza raz na, na, na desce.
Nie, pierwszy raz kamerzysty.
Pierwsza raz kamerzysty, no dobra.
A potem mi nagrasz trikasy, bo już umiem. Ale za wolny ten stok jest.
No. No jest taki trochę.
Taki dziecięcy, myślałem, że będzie grubiej, a tu słabo.
No.
Stary, ta góra nie jedzie w ogóle.
Wiem, widzę.
Przynajmniej to jest dobre miejsce do nauki trików, bo tak wolno jedziesz, że patrz, patrz. Patrz, trzy, dwa, cześć!
Widziałem, widziałem.
Nikola wale, normalnie. Bo tak nie dokręciłem, bo za wolno jadę. Dawaj, no jedziemy na szybszy kawałek.
Dobra. Jeździmy se na desce. Desce. Jaszczur złama sobie dwa kleszcze. Eee. O kurwa, to jest trochę strach jeździć z tym. Patrzcie, jak to jedzie przede mną. A, o.
Wyprzedzamy kamerzystę.
No dawaj.
Patrz. Nie wyprzedzę go tu. Mówiłem. Jak tam wariacie, dobrze?
Dobrze, nagrałem jazzy.
Miałeś wywalić.
Ale wyrżnął, co? Chyba go nagrałem.
Nagrywamy jakieś skoki?
Jakieś skoki, jakieś wariacje?
No.
Możemy spróbować.
Walimy ich, co?
No, kij z nimi. Opa, jedzie, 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 daje, pa, daje radę.
Zaraz się wywali, patrz. Taka lekcja, co?
Jest dobrze, ale fajnie. Jarał się strasznie.
Widziałem, że raz ktoś ciebie wjechał.
Ale sobie na nartę, no wlecieli we mnie mogę.
No.
Ale no ja bym na nartę to pojeździł bardziej. Na nartę bym się szybciej rozpędził, wiesz?
Tak? Myślisz?
No.
Kijkami byś się odepchnął.
No ale wiesz, na nartach to lecisz krechę bardziej, a to na nartach się czuję... Ła!
Mam. Patrz, robię obrót.
Faza, co? Taka prędkość jest, że o! No dawaj, kamerzysta.
Pa! On to wsunie. Biegną za nim, nie wiem czy widzicie, ale to biegną za nim, to kamerzysta leci. O, <laughs> zresztą.
On jedzie na krechę, nie umie w ogóle hamować ani balansować.
Nie umie krawędzi złapać.
No nie umie, no trudno. Dobra, dawaj, jedziemy.
No nie nadążam za nim. Za szybko jeździ. Ja muszę to kurczę powoli, bo to kamera. To cenne rzeczy.
Ile ja będę...
Ja nie mogę tak szybko z kamerą! Tam puszek jest.
Stań tam w miejscu i tam jest taka hopka po lewo i mnie nagraj, dobra?
Dobra. Hopka po lewo. Puszek, jadę w ciebie! Puszek! Puszek! Aj, mamy cię! Będziemy hopkę nagrać.
Pa, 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 pa. Pa teraz co się dzieje.
Aż klęknąłem z wrażenia.
Widziałeś?
Serio, klęknąłem. Widziałem, ładnie, nagrane to.
Ale za wolno i za słabe wybicie, ja bym chciał w kosmos lecieć.
Nie da się w kosmos!
Za słaby stok dla nas.
Dawaj lecimy przez krzaki, tędy!
Dobra.
Gitara.
To ja jadę.
Dobra, ja też. No nie, ja żartowałem tylko.
Patrz, lina do grindów jest.
Co?
Lina do grindów. Patrz. Nie no, nie da się, za wolno tu.
Po kamieniu może, co?
Po kamieniu?
Uwaga dzieci, bo ja tu stoję, proszę, nagrywam, dziękuję.
Patrz, robię grinda.
Dawaj piąteczkę, nie przywal we mnie. <laughs>
No patrz, jakie ja triki robię, stary, ty nie nagrywasz.
Dawaj piąteczkę.
Czemu ty nie nagrywasz moich trików?
No nie dam piąteczki.
Patrz, skoczyłem na kamień. I na drugi kamień. Tam jest rzeka i do rzeki. Nie, do rzeki to nie. Patrz. I zjazd z kamienia, ekstremalne sporty.
<laughs>
No nie dało się, nie dało się. Bo stok jest źle dośnieżony, patrz. Zamiast śnieżyć tu, to śnieżą tam. No zobacz.
A no, bez kitu.
No sensu, nie?
Ja wiem! To będą hopy.
To.
To, pa!
Będą robić hopy z tego?
No.
Dobra, wracam, bo tu się nie da jeść.
Dobra.
Taki...
Nie przywal we mnie, nie przywal, nie przywal.
Drama.
No dobra, jedziemy.
No. No po co mnie hamowałeś? Przecież ja się wywróciłem. Co zrobiłeś?
Przepraszam.
Patrz, tam jest hopka następna, widzisz ją?
Tutaj to te, te?
Tam za ratrakiem.
A dobra. To, to ja tam czekam.
Walę ją, normalnie, dobra.
Dobrze, Hubert, mamy cię! Woo! Eszkery!
Kara! To jak ja wolno jadę.
Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie!
Nie da się rozpędzić na to, stary.
Wstyd, wstyd.
No.
Dobra, jadę na dół.
Ale stary, nie da się rozpędzić.
No wiem, no ale co mam zrobić?
Jakie? To ja chciałem salto.
Damy radę, coś wymyślimy.
Dobra, to git tego nagrywania z tego stoku, tu nic nie ma co nagrać.
Dobra, jedziemy na dół.
Góra to jakaś biedna góra.
A, nagrałem podłogę przez przypadek, jeszcze raz.
Co?
Nagrałem podłogę przez przypadek.
A, a co mówiłem?
Nie wiem, dobra.
Mówię, że biedna góra. Idziemy stąd.
Dobra.
To łatwo było, co?
No powiem ci, że nie było źle. Myślałam, że będzie strasznie, bo na początku się Tak.
Ale na początku się strasznie bałaś, widziałem.
Proszę bardzo.
I ten, i jak jechaliśmy w górkę, też się bałaś.
Słuchaj, patrzyłam tutaj nawet linię. Tak, ale potem już się rozluźniłam.
No, potem było git, nie?
Potem było git, no, nie było źle.
Co, zostaniesz profesjonalnym skiterem?
Tak, zostanę skoczkiem ogólnie narciarskim, będziecie mogli...
Tak nas nagrywasz, nawet nie nagrałeś, jak jeżdżę.
Ej, no i
Jak nagrałem cię?
Ja cię, ja cię nagrałem.
przerywasz mi!
Z góry?
Nagrałem jak...
Nie miałeś nagrywać, kamera na mnie.
No jest.
I e, patrzcie na mnie. E, za niedługo zobaczycie mnie w skokach narciarskich, więc zapraszam do oglądania.
Dobra. A ciebie nagrałem, stary, jak przysunąłeś jak rakieta obok nas. Serio, serio, serio. O, co tu się dzieje? Patera.
Co zrobisz?
Tu będzie szybciej niż na tym stoku. Ja mam wyślizgane buty od B M X-a, tak. Widziałeś? Szybciej niż na tej desce. Dawaj tu nagraj znowu, bo tu jest jeszcze ślizg mniej.
Dobra, to idę znowu nagrać.
To się nie wywal.
Dobra. Wow! Szkyszku!
Także nie chodźcie na narty i deskę, nie opłaca się, lepiej kupić sobie wyślizgane buty i jeździć na, na butach.
Dobra.
Jest szybciej, polecam.
Szkyszku! Jo.
Jo. Zosia, jak było, jak się czekało?
Zimno mi było bardzo i...
No widzę właśnie, że grzejesz auto mu na full i marnujesz paliwo.
No... No było zimno bardzo.
To było ci zimno z ogrzewaniem na maksa.
No. Jeszcze telefon mi się rozładował i mi się nudziło strasznie.
A.
No, zostawiliście mnie samą.
A nam było fajnie. Przepraszam, a to nie moja wina, że ty nie umiesz jeździć.
Skąd wiesz?
No to czemu nie jechałaś?
Żu nie jeździłaś ty?
Bo mi było zimno!
No to czemu się nie ubrałaś? To bym ci kupił kurtkę.
Bo nie wzięłam nic ze sobą.
To bym ci kupił, tam się da kupywać.
No i co?
Ale ty jesteś, wiesz co?
No co, jaka jestem?
Oszukujesz coś, tylko jesteś leniem i ci się nie chciało.
Nie. No bo zimno.
Aż dostałeś rękawiczki
Reklamuj
Polecam stok w Karpaczu, rękawiczki za free.
za free. Tak.
Dziękujemy bardzo.
Wypożyczalnia u Kuby, zapraszamy, Karpacz Turystyczna dwa.
Tak. I, i sztos.
O, jak...
Szkyszkę! Także zapraszamy.
Kyszky! Nikt nie zginął, także jest gitara.
Yo!
Na razie.
Na razie.
Na razie.
I co, fajnie było nawet. Tylko że za wolno, a za wolno nie wolno, nie?
No, fajnie było, no. Ale, ale elegancko się jeździło, mi się super jeździło.
No ale za wolno było.
Chłopie, jak od dwóch lat jeździ, to człowieku... O, ulżyłem sobie po prostu taką jazdą.
No dobra, no to to by było chyba... Chyba na tyle, nie? W tym odcinku, także nikt nie zginął. Było śmiesznie, no to pa!
Ole światełka, stary, Dżugan, to ty?
Ale to...
Oświetliłeś? To ty, tak? Na nasz przyjazd.
No ja.
Też tak myślałem.
Ja to przyszykowałem, bo chciałem ci niespodziankę zrobić.
Ale się cieszę, będzie fajnie się spało.
No. Będzie elegancko. Ale super to wygląda, co?
No.
Aż pięknie jest.
Dobrze to zrobiłeś, podoba mi się.
Czuję, czuję ten, czuję ten klimat
Podoba ci się Zosia?
Bardzo ładnie, podoba mi się
świąt.
Tak? Jesteś dumna z
naprawdę.
Czuję to.
Dżugana?
Tak.
Jesteś dumna ze mnie?
Tak, jestem dumna.
Szufla.